Zrobić sobie w chuj miejsca. Odsunąć sobie kierownicę. Uj, jaki to był klucz. Bierzemy kluczyk. Tork. Wyciągamy sobie te dwie śruby z tych tu dwóch stron. Nie wiem, czy to widać. Mam nadzieję, że tak. Kręcam drugą. Jak mówiłem wcześniej, robimy sobie naprawdę dużo miejsca. Wyciągamy to gówno. Uważać, żeby tego nie połamać. Ale wbrew obawom jest to zajebiście wytrzymały plastik. Dostaliśmy się do licznika. Tu mamy tak, dwie śrubki. Nie wiem, czy je będzie widać. Jeden i dwa. Wykręcamy je, wyciągamy licznik. Wykręcamy jedną z dwóch. I po jej wykręceniu można go swobodnie wyjąć. Tak, tu mamy kosteczki. Wyciągamy. Następna, druga strona, kurwa. Obrócić sobie licznik z drugiej strony. Wyciągamy drugą wtyczkę. Zostaje nam tu ostatnia wtyczka, którą wyciągamy tak o. To są trzy w sumie trzy wtyczki. Wszystkie trzy wtyczki, które tutaj są. Liczniczek mamy gotowy, wolny. No i to by było tyle w temacie. Dzięki za oglądanie.